Przez okno kuchenne norki Kicusia Szaraczka wpadły pierwsze promienie wiosennego słońca. Zatańczyły na stole, przywitały się z porcelaną i zgrabnym susem przeskoczyły przez próg do sypialni. Nie może być piękniejszej pobudki, pomyślał zając, patrząc na zieleniejące się drzewa za oknem. Wygląda na to, że w końcu przyszła wiosna. Wyskoczył żwawo spod kołdry i w dwóch skokach znalazł się w kuchni. Przygotowując swoją poranną herbatę z miodem i smażąc naleśniki marchewkowe, myślał o tym, co będzie dzisiaj robił. Hmm, jest taka wspaniała pogoda. Świeci słońce, śnieg już dawno stopniał, a na drzewach są już pierwsze zielone listki. Chyba pójdę na spacer do mojego lasu. Już kilka chwil później przywdział swój wiosenny kubraczek, na plecy założył plecaczek, do którego wcześniej schował dwie jagodowe babeczki i butelkę ze swoim ulubionym malinowym sokiem. Już w ogródku do jego nosa dotarł piękny zapach budzącego się po zimie lasu. Zapach wilgotnej ziemi zapraszał go na przechadzkę.